Cześć, z tej strony Robert, witam na moim kanale komiksowym. Pod koniec września, czyli na M F C, premierę miał nowy produkt numer dwudziesty piąty, którego w sumie jakieś jeszcze pół roku temu nikt się nie spodziewał. Dostaliśmy wcześniej ten dwudziesty czwarty numer rok temu. To miało być podsumowanie, to miał być ostatni te-, taki numer właśnie tego produktu, ale na szczęście pojawiło się coś takiego. Dostaliśmy to w czterech różnych wariantach okładkowych. Ja kupiłem tą podstawową od Błażeja Qrjusza Kurowskiego. Tak więc no w sumie to właściwie to chyba nawet ta okładka podobała mi się najbardziej. Podstawowa, czyli nie zawsze te takie warianty specjalne muszą być lepsze od tych podstawowych okładek. Także fajnie. Cena sześćdziesiąt sześć sześćdziesiąt. Przy zniżkach różnych na, nawet na Gildii można kupić za jakieś tam minus trzydzieści procent, to wychodzi około może czterdziestu pięciu złotych czy coś takiego, czy może nawet mniej. Co tutaj znajdziemy? Na pewno w tym wcześniejszym znaleźli się autorzy komiksów, którzy brali udział w tych poprzednich produktach, czyli tacy klasyczni. W tym najnowszym można znaleźć to takie nowsze pokolenie autorów i autorek komiksowych, także za chwilę zajrzymy i zobaczymy, co tam jest w środku. Oczywiście wstęp od śledzia i nowy epizod Osiedle Swoboda. Niewidzialna ręka, Kątny Masłowski, również w czerni i bieli, fajna historia. Jest tutaj naprawdę mnóstwo fajnych e, historii. Mamy tutaj takich bardziej znanych autorów, może niektórych może trochę mniej znanych. Tutaj dostaliśmy Zelota, Zealot, chyba on się tak nazywa, to jest Piotr Marzec. Mamy również taki króciutki epizodzik o imprezce, kiedy to starsi ludzie umawiają się na imprezkę i nie zawsze coś wychodzi nam tak, jak chcemy to i sobie zakładamy. Falaukę również tutaj dała do tego numeru swoją historię. Naprawdę fajna historia, oczywiście autobiograficzna. Beletrystyka, tym razem produktowa. Bele zawsze nazywa te swoje historie, także fajnie, że ta pasuje akurat tutaj idealnie. Znalazła się w produkcie, tak więc jest produktowa. Ma to sens. Tutaj mamy historię od Ani Chrztoń. Naprawdę również fajna historia autobiograficzna, powiązana właśnie ze swoją przeszłością, z rodziną.
Ta część komiksowa, w sumie nawet jak to się czyta wszystko po kolei, nie ma tutaj słabych części. Naprawdę wszystko jest świetne i wszystko wcześniej gdzieś tam czytałem od tych wszystkich autorów. Tutaj mamy Broma od Unki Odi. Również taka ciekawa historia, która zachęca na pewno, by zapoznać się z tymi komiksami właśnie od Unki, czyli Bromem. Wyszły już trzy, czyli dwie takie podstawowe, a trzecia bardziej może taka dla dorosłych, X X X. Helena Wiktoria Katarzyny Wittersheim. Również bardzo fajna historia. Króciutka, ale w klimatach właśnie tego, co tworzy Katarzyna. Jedna z moich ulubionych autorek komiksowych polskich, czyli Katarzyna Niemczyk. Katarzyna Nie, która ma również y, kilka komiksów i wiele naprawdę okładek wydawanych w Marvelu. I jej taki sztandarowy klimacik, czyli fantasy z orkami. Baby Day. Tutaj mamy autorów. Tutaj jest chyba Śledziu. To jest kolejna część. Wcześniejsza chyba część była tutaj zawarta. Tutaj mamy kolejną część do tego, co było wcześniej. I to jest wspólna historia Śledzia i Kirkora. On się nazywa. Tutaj mamy spis treści na szczęście, więc mogę sobie zajrzeć. To jest Arkadiusz Kirkor Klimek, tak. Fajna historia. Na... Chciałbym poczytać tego więcej. Naprawdę fajnie by było, gdyby ci autorzy ze sobą współpracowali tak na dłużej i zrobili z tego taki dłuższy komiks. Lubię takie post-apo, także idealnie. Kolejna, tutaj mamy już w kolorze Bartosz Sztybor. Można powiedzieć, że ten nasz taki współczesny specjalista od Wiedźmina. Rysunki Piotr Nowacki, czyli taki artysta może bardziej tworzący dla dzieci, ale tutaj naprawdę im to fajnie wyszło. No jest śmiesznie. Także klasyka wiedźmińska dla fanów takich starszych i dla młodszych. Chociaż może to może nie za bardzo dla młodszych. Ogólnie sam produkt, no to może to nie jest coś takiego, co mogliby czytać, mogłyby czytać dzieci. Bardziej to jest dla, dla takiego starszego czytelnika. Więc w sumie dzieciom to raczej nie polecam. Bardziej dla rodziców. I bardziej dla fanów właśnie tego starszego komiksu i tego takiego współczesnego. Ale bardziej dla tych takich dojrzałych czytelników. Tutaj mamy Rusałkę i autorkę Pigeon. Mam nadzieję, że to się tak czyta.
Fajna, klimatyczna historia. Tutaj mamy coś, co całkiem niedawno zawładnęło tą naszą polską fantastykę, czyli Futuro Darko. Takie futurystyczne klimaty, takie coś połączenie amerykańskiej kultury z polską, bo mamy tutaj polskich bohaterów na tle takiej amerykańskiej mieściny. Również taki epizodzik, można go sobie zestawić z tym komiksem Futuro Darko. Nawet fajne, śmieszne to jest. No i tutaj mamy, od tego momentu zaczyna się publicystyka, czyli różne artykuły różnych osób. Jest tu Łukasz Mazur, jest Sylwia Lu Kaźmierczak. Mamy tutaj topkę dziesięciu komiksów od dziewczyn. Naprawdę fajny przegląd. Można sobie tutaj zajrzeć i nawet tym, można się tym naprawdę sugerować, żeby sobie coś poczytać. Coś, co stworzyły te nasze autorki komiksowe, a naprawdę jest tutaj sporo ciekawych pozycji. Jest tutaj Brom, Heksa, Koniec lipca, Malutki Lisek i Wielki Dzik. Coś dla młodszych czytelników. Na koniec Wszystko spłonie, Promienie Ksi od Zawki, Przesilenie, Trzy siostry, Własnym głosem, czyli antologia tak aborcyjna, można powiedzieć, bo to są właśnie takie historie związane z aborcją, oraz Życie i wczasy, czyli jedna z części e, też to również takiej antologii od Ani Krztoń. Tutaj mamy kolejny tekst o Wolverinie, czyli Krzysztof Ryszard Wojciechowski. Tutaj mamy kolejny tego samego autora, Jan Sławiński. Mamy tutaj sporo tej publicystyki, tak więc jeśli ktoś szybko przeczyta sobie komiksy, będzie mógł sobie poczytać również różne artykuły związane właśnie z komiksami, z popkulturą, z filmami. Tu jakiś na koniec jakiś psychotest, ale taki dziwny. Nie chciałem się tego rozwiązywać, bo może nie zrozumiałem intencji autora. Galeria, kilka reklam i na końcu jeszcze jakiś komiksik, jakieś okładki. No i miejsce na wrysy i podpisy. Tutaj jest naprawdę, to jest fajne. To było w poprzedniej części, to jest również tutaj. Świetny pomysł, żeby sobie zabrać to ze sobą na jakiś festiwal i po prostu upolować jakieś podpisy albo właśnie wrysy od autorów, którzy brali udział właśnie w tym produkcie.
Bardzo fajna rzecz. Ja jestem zadowolony, że to wyszło. Mam nadzieję, że to nie jest koniec, że tak jak teraz Śledziu nas zaskoczył z tym produktem numerem dwudziestym piątym. Mam nadzieję, że w przyszłości może zaskoczy nas numerem dwudziestym szóstym. Może w przyszłym roku, może na następną M F-kę. Fajnie, gdyby to pojawiło się ponownie. Może będzie jakiś nowy pomysł na to, bo jeśli przy starym pomyśle było takie wspomnienie tych starszych autorów i wrzucenie tego w to, tutaj mamy tych nowszych, zrobienie również z tego takiej fajnej antologii, to może w przyszłym roku pojawi się nowy na coś pomysł i dostaniemy kolejny numer. Jak na dzień dzisiejszy naprawdę jestem zadowolony z tego produktu. Fajnie mi się to czytało. Komiksy naprawdę tu są świetne. Część autorów znam, mam wiele komiksów, a do niektórych autorów, czy też autorek, to te kilka historii, takich epizodów przekonało mnie i na pewno sięgnę po komiksy osób, które tworzyły tutaj właśnie te króciutkie historie. Z mojej strony to wszystko. Na razie, cześć.